Fort Bragg, Karolina Północna. To tutaj znajduje się jeden z największych garnizonów i poligonów w Stanach Zjednoczonych. Na terenie kompleksu koszar stacjonuje między innymi osiemdziesiąta druga Dywizja Powietrzno-Desantowa i siedemdziesiąty piąty Pułk Rangersów. W jednym z sektorów bazy ma swoją siedzibę oddział, który jest prawdopodobnie najlepszą jednostką sił specjalnych na świecie. Oto historia Delta Force.
W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku świat coraz częściej był świadkiem brutalnych aktów terroryzmu. Głośne porwania samolotów, ataki na ambasady czy masakra izraelskich sportowców podczas olimpiady w Monachium w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku pokazały jedno: standardowe siły zbrojne i policja nie były przygotowane na tego typu zagrożenia. W Wielkiej Brytanii już wtedy działała specjalna jednostka S A S, wyszkolona do błyskawicznego reagowania w sytuacjach kryzysowych. Jej skuteczność podczas operacji antyterrorystycznych była dla Amerykanów jasnym sygnałem. Stany Zjednoczone potrzebują własnej elitarnej jednostki do walki z terroryzmem. Tą osobą, która odegrała kluczową rolę, był pułkownik Charles Beckwith, oficer Zielonych Beretów, który sam szkolił się z tą elitarną jednostką. Zafascynowany brytyjskim systemem selekcji, filozofią działania małych, doskonale wyszkolonych grup i ich skutecznością, zaproponował utworzenie podobnej formacji w U S A. Początkowo jego pomysł spotkał się z oporem, ale po serii porwań i wzroście zagrożenia terrorystycznego został zaakceptowany. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku oficjalnie powołano do życia First Special Forces Operational Detachment, Delta, znaną powszechnie jako Delta Force. Choć istnienie tej jednostki przez wiele lat nie było oficjalnie potwierdzone, to już wkrótce miała odegrać kluczową rolę w wielu tajnych operacjach amerykańskich sił zbrojnych. Delta Force została podporządkowana dowództwu operacji specjalnych Armii Stanów Zjednoczonych, ale działa z dużą autonomią. Jej zadania obejmują zwalczanie terroryzmu, uwalnianie zakładników, operacje bezpośrednie, a także działania specjalne za linią frontu, często w krajach, gdzie oficjalnie nie ma amerykańskich wojsk. Delta Force nie prowadzi klasycznego naboru. Dwa razy w roku w Saint Louis, czyli centrum personalnym armii, delegowani oficerowie przeglądają akta osobowe amerykańskich żołnierzy. Do selekcji zapraszani są doświadczeni weterani z elitarnych jednostek amerykańskich, takich jak Rangersi i Zielone Berety. Kandydaci muszą spełniać bardzo wysokie wymagania fizyczne, psychiczne i operacyjne. Proces selekcji Delta Force jest jednym z najbardziej wymagających na świecie i niemal w całości owiany tajemnicą.
Oficjalnie nikt nie potwierdza szczegółów, ale dzięki relacjom byłych operatorów i przeciekom wiadomo, że wygląda on mniej więcej tak. Pierwszy etap to seria testów sprawnościowych, marsze z obciążeniem po górzystym terenie Appalachów, pokonywanie długich dystansów w określonym czasie i orientacja w terenie wyłącznie z mapą i kompasem. Kandydaci działają samotnie, bez wsparcia, często w ekstremalnych warunkach pogodowych. Kolejny etap to test psychologiczny. Operatorzy Delty muszą wykazywać nie tylko siłę, ale przede wszystkim odporność psychiczną, umiejętność logicznego myślenia pod presją i zachowanie zimnej krwi w chaosie. W odróżnieniu od wielu jednostek, Delta nie szuka superbohaterów, szuka ludzi spokojnych, analitycznych, zdolnych do współpracy i improwizacji w najtrudniejszych warunkach. Ostatnim etapem jest rozmowa kwalifikacyjna z oficerami jednostki i psychologami. Wielu kandydatów odpada właśnie wtedy. Jeden z operatorów wspominał, że o jego przyjęciu zadecydowało to, że potrafił udowodnić, że otworzy wytrychem każdy rodzaj zamka. Cennym atutem jest także znajomość języków obcych. Szacuje się, że z całej grupy tylko około od dziesięciu do piętnastu procent kończy selekcję z wynikiem pozytywnym. Kto przetrwa selekcję, trafia do Delta Training Course, specjalnego programu szkoleniowego, który trwa kilka miesięcy i obejmuje ogromny zakres umiejętności. Szkolenie odbywa się głównie w Fort Bragg, w Karolinie Północnej, bazie, która od lat jest domem jednostek specjalnych U S A. W trakcie kursu operatorzy Delta uczą się zaawansowanego strzelectwa, między innymi szybkiego, precyzyjnego strzelania na krótkim dystansie, strzelania w ruchu i w warunkach stresu bojowego. Taktyki walki na krótkim dystansie w budynkach, pojazdach i pomieszczeniach. Każdy ruch ma być automatyczny i skoordynowany. Desantów i infiltracji, z powietrza, z morza i lądu. Wykorzystują helikoptery, samoloty transportowe, łodzie, spadochrony, motolotnie, drony, walka wręcz i techniki obezwładniania. Operatorzy muszą umieć działać po cichu i skutecznie. Operacje antyterrorystyczne i uwalnianie zakładników. Delta specjalizuje się w precyzyjnych uderzeniach, często w środowisku miejskim. Medycyna pola walki. Każdy operator jest również ratownikiem zdolnym uratować życie swoim towarzyszom w boju. Szkolenie Delta Force kładzie ogromny nacisk na samodzielność i inicjatywę. Operatorzy muszą myśleć jak dowódcy, działać jak zespół i walczyć jak profesjonaliści najwyższej klasy. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów Delta Force jest całkowita tajność. Jednostka nie ma oficjalnej strony internetowej, nie ujawnia list operatorów, a jej działania są ściśle utajnione. Operatorzy Delty często pracują pod przykryciem, a nawet w strukturach innych agencji rządowych. To właśnie Delta Force brała udział w wielu operacjach, o których opinia publiczna dowiedziała się dopiero po latach lub wcale.
Wśród głośnych akcji można wymienić między innymi operację w Teheranie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, nieudana próba odbicia zakładników z ambasady U S A, operacje w Panamie, Somalii, Iraku i Afganistanie oraz działania antyterrorystyczne we współpracy z wywiadem. Delta Force to jedna z najbardziej elitarnych i tajnych jednostek specjalnych świata. Zrodzona z potrzeby reagowania na nowe zagrożenia, przetrwała dekady i ewoluowała w globalne narzędzie precyzyjnych uderzeń. Jej operatorzy to nie celebryci w mundurach, to cisi profesjonaliści, którzy działają tam, gdzie inni nie. Cisza i skuteczność to nieoficjalne motto, które najlepiej opisuje tę jednostkę. Delta Force nie potrzebuje rozgłosu. Wystarczy, że zawsze jest tam, gdzie stawką jest bezpieczeństwo Stanów Zjednoczonych.